Cześć, cześć, witajcie na kanale GraNaKompa, ja jestem pabellus, to jest kolejny odcinek Brewpub Simulator. Witamy w naszym zacnym pubie. No i proszę Państwa, mamy tutaj poustawiać stoliki, ponieważ ostatnio nic tutaj nie wydarzyło się. Prawdopodobnie ze względu właśnie na brak tych stolików, ale tym razem już nie damy ciała. Znaczy przynajmniej będę się bardzo starał go nie dać. Różnie to bywa. I zobaczmy, poustawiajmy to może na razie w ten sposób. Potem będziemy sobie to przestawiać, załóżmy. Niemniej jednak za dużo to tego tu nie mam. Dobra, dwa stoliki mam? Tak. No to gdzieś te stoliki, powiedzmy, tutaj będzie jeden. No tutaj gdzieś dam drugi, zaraz go przestawimy, bo trzeba rozsunąć nieco stołki. Wy tam pisaliście, żeby stawiać przy barze. Ja mówiłem, że ja nie chcę nic stawiać przy barze. Więc stawiam tu, ale to pójdzie i tak do wymiany, bo one tu nie pasują, no. O, zróbmy to tak może i tego przesuńmy może ciut bliżej, o. Tego też ciut bliżej i tego tutaj też ciut bliżej. No, nasza klientela sobie radzi, także na luzaku. No i teraz co? Słuchajcie, ja bym chciał jeszcze uwarzyć jedno ostre piwo, bo <clears throat> wiadomo. Co my tutaj mamy? Nie mamy nic. Tylko teraz może jakiś przepis byśmy sobie tutaj wynaleźli. American Pale Ale. Czekajcie. Hazy IPA. Lagerek. Zobacz, American Pale Ale, myślę, że to jest dobry, dobry pomysł na to, żeby to uwarzyć. Przypnij ten przepis, synu. I oczywiście standardowo 32 litry must have. Od tego zaczynamy nasze warzenie. Jeszcze trochę. O, przelało się. Ale dobra, to nic. Ten garnek to stąd musi wylecieć. To gdzieś go tutaj, nie wiem, na półeczkę dajmy. O, pyk. No i teraz tak. Przeczytajmy dokładnie, żeby nie było. 7,5 litra jasnego ekstraktu słodowego. Powinniśmy mieć. Jasny ekstrakt. O, no 7,5 litra co prawda nie będzie, ale...
I hop. Dobra, za 3, elegancko. Dobrze, teraz dalej. Dobra, tutaj się niech stoi. I jeszcze jeden. Jak mnie mam, to nic nie zostało w zapasach, tak? Tu coś jest. No, ale to mało. Dobrze, to takie zlewki są bardziej. To zostawmy na kiedy indziej. No nic, to trzeba zamawiać. Słody. Jasny ekstrakt słodowy, to i tak wypada to ogarnąć, więc chmiel kaskadowy powinienem mieć. On tu chyba zapuścił ten albatros korzenie, coś tak czuję, drodzy państwo, w związku z powyższym. Trzeba byłoby chyba wykopać, nie? Dobrze, i ile to tam? 7,5, mamy 4,5. Dobra, jest 6. I sru. No, to było pięknie. I jeszcze dodatkowo... Cała pucha. Dobrze. To byśmy mieli. Teraz tak. 60 gram chmielu kaskadowego. Cascade gdzieś tu. Ty, no nie goduj. Nie mam. A tam z tyłu? Nie, Amarillo. A to się... No dobrze, ale tutaj mam. I to będzie 50. I to już koniec zabawy. No to jeszcze to musimy zamówić. Ja cię kręcę. Chmiele. Cascade. Dobrze. Ja się naganiam dzisiaj do tego paczkomatu. Ja cię żeż kręcę, to jest po prostu niebywałe. Zaraz, bo tam jeszcze 10 gram trzeba dodać. Wybierzmy sobie chmielek. I dyszka poleciała. Dobra, to byśmy mieli. Teraz co tam dalej? Chmiel kaskadowy dodany. Włącz kuchenkę, ok. Później 30 ml. Już doszedłeś do porozumienia sam ze sobą?
Wspaniale, wspaniale to będzie, proszę Państwa, wyglądało. Myślę, że jak najbardziej. Co my tutaj mamy? Truskawka, mięta i pikantny. Natomiast, proszę Państwa, my dzisiaj generalnie to wykonamy sobie przepis w hołdzie jednego z widzów, który przez wspaniałą nazwę w komentarzach dał. Powinno się wyświetlić na ekranie właśnie, o ile nie zapomniałem. No i tutaj, chcąc uczcić tę jakże przewspaniałą nazwę i pomysłowość Janka, to użyjemy tej nazwy, ale w trochę zmodyfikowanej formie. Także Janku, ku twojej czci, żebyś nie czuł się tu zbyt pewnie, no to taka nazwa właśnie będzie. Także super, ale to za chwilę niech to się zrobi, niech to się uważy, bo jeszcze nie chcę obiecywać, bo jak się spierdzieli, to będzie lipa, nie? Hop i... Aż przeszło tę minutkę, ty. No dobra, niech stygnie. Dobrze, Janku, uważaj, bo teraz dodaję drożdże. Do Pif Ale, tak? I do 30 ml, więc no, kuźwa, znowu mi brakuje. Proszę uprzejmie. Raz i dwa. I może jeszcze tutaj będę miał, co? Drożdże do Pif Ale, proszę bardzo. I jeszcze trzy. O. I teraz, Janku, patrz, jaka magia się będzie działa. Zobacz, co tutaj będzie Pabellusek odpitalał. Czekajcie, mam tu na półce chili? Mam. 50 gram. O. To jest elegancko. Proszę Państwa, uwaga, bo to siuwaks taki będzie. 50 gram papryczki chili leci tutaj do tego jakże zacnego trunku. Ale żeby nie było tak hop siup i tak łatwo, to dodatkowo jeszcze, proszę Państwa, dodamy imbiru. Imbir też ma taki ostrzejszy posmak. Tu już nie przesadzajmy, dodajmy ze 20 gram. No i dodatkowo dla odświeżenia chucha dodajmy jeszcze może, nie wiem, ze 30, o, w ten sposób. Tak, żeby świeżość była, bo jak ogień z dupy pójdzie, no to będzie się działo. Także takie chocki klocki i jeden dzień na uwarzenie tego jakże zacnego trunku musimy czekać. Więc tak, to już można odpiąć. Ja proponuję, żeby może otworzyć nasz jakże zacny pub.
Let's get this party started.
Tak, też tak myślę. Dobra, idzie pierwszy klient. Czy tam nasza barmanka? O kutwa, ale się wrąbałem. Nie, dobra, to zamknijmy.
<laughs> To zamknijmy, zapomniałem, że nie mam ludzi. Nie sprawdziłem. No dobrze, i mamy, proszę Państwa, coś takiego. No i tutaj Janek wspaniałą nazwę wymyślił, jak widzieliście. To jest American Pale Ale, prawda? Więc ku czci Jankowi to będzie ale Jan pali pupę. <laughs> Ale bez polskich znaków. I dodajmy do tego ostro. <laughs> Także tak to będzie wyglądało. Wybierzmy coś hardkorowego z czerwienią. O takie ostro zakończone <laughs> choinki to chyba będzie bardzo dobry pomysł na to. Więc tak, wstążeczkę możemy jakąś ładną Jankowi, o też taką ostro zakończoną, albo może nie, bo ona tak trochę nie pasuje, ale ta. I z tłem może Aha, tło to... A, okej, dobrze. A wstążka czerwona? O, tak będzie ładniej. I napis biały. A zielony, bo tam mięta jest, nie? To by się zlewało troszkę. Dobra, wiecie co? Albo dobra, dajmy ten biały, on będzie pasował do tła. Potwierdźmy to. Jak najbardziej. Janku, powiem ci, że twoje piwo chyba zrobi furorę, coś tak czuję. Bo jak na niego patrzę, to aż już mnie zwieracze tutaj bolą. Więc oczywiście to piwo idzie jak najbardziej na sprzedaż. Weźmy tylko kega i weźmy jakąś rurkę. O. Proszę, rureczka. Pyk, przelejemy to wszystko. Bardzo ładnie się to tutaj ogarnęło. I podpinamy. I pierwsi nasi goście będą mieli ten jakże przewspaniały zaszczyt, aby skosztować tego jakże zacnego trunku, tak?
My precious.
Mhm. Ja się zdziwią. No dobra, musimy dodać do tablicy, proszę Państwa. Musimy dodać do tablicy, bo przecież to tak się nie godzi, żeby nie było. American Amber Ale. Tutaj jest... No, to jest, kurczę, pikuś. Ale musimy pozdejmować to wszystko z tablicy. O, i jeszcze oczywiście Janka na pierwsze miejsce. Jak najbardziej. To jest złoty browar, słuchajcie. Może nie najdroższy, ale zrobi furorę. Gwarantuję, to będzie się działo. I teraz sprawdźcie tylko, tak, tak, ale Jan pali pupę ostro jest na pierwszym miejscu, więc elegancko. Tu mamy skromny GNK, pikantny, no i tutaj mamy GNK American Amber Ale, natomiast no, honorowe pierwsze miejsce, no to wiadomo. Teraz tak, musimy, proszę Państwa, przywrócić pracowników do pracy ze względu na fakt, iż ponieważ otwieramy, ja sam nie będę tu zapierdzielał i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Proszę bardzo, czy tu jest czysto? Czysto, na 100%, dobra.
I love the smell of beer in the morning.
No, idzie pierwszy ochotnik, zobaczymy, co wybierze. Tutaj już nasza barmaneczka sobie stoi elegancko. Zobaczymy, jaki będzie utarg. Na razie 2625 na koncie. Aha. Ćwok poszedł po burgera. Ale tutaj widzę, że ochotniczka, starsza pani. Ciekawe, co ona wybierze. No, poważnie? O! Dobrze, zaraz zobaczymy. Co wybierze? Wybrała Janka, proszę Państwa. Wybrał, przepraszam, pierwszy ochotnik, który będzie palił pupę. Także, o, będzie się działo. Bo będzie się działo. No. I jak? Proszę pana, wchodzi, nie? Cierpliwości, w końcu wyjdzie. No dobrze, mamy kolejeczkę, tutaj elegancko wszystko się odbywa. Ja sobie pozwolę stanąć gdzieś tutaj. Zobaczmy, podświetlmy jakieś tu śmietki, czy nie możemy podświetlać? Możemy, a to ta pinda rozlewa, no, widzicie. A, to już nawet jak tu mam porządek, to bo ona, o, leje. Ty, nie rozlewaj browara, zwłaszcza Jankowego, bo to kuźwa, to przecież to pieniądze kosztuje, no. Dobrze. My tutaj sobie będziemy pomalutku ogarniać. Ja jeszcze w międzyczasie pozwolę sobie pójść, zobaczyć, jak tam wygląda sytuacja z ogródkiem. O, proszę uprzejmie, no i już jedzą. Tylko pytanie, czy zamawiają w food trucku? Bo tego jeszcze nie wiem. Na razie chleją, tak? Jeden nie. Ale gruby wiem, że... O, za daleko od kibla usiadłeś, synu. Możesz się nie dotoczyć. A co zrobiłeś z papierkiem, ja się grzecznie zapytuję, co? No dobrze, przysporzyliśmy sobie kolejnego kuźwa miejsca do sprzątania, także jeżeli tu nie będzie serwisu sprzątającego, to ja tego dalej nie widzę. Bo ja nie wyrabiam, ja po prostu jestem przemęczonym człowiekiem, ja tu wszystko muszę robić, ważyć, kuźwa, sprzątać, palić pupę i tak dalej. To jest wręcz niebywałe. No ale dobra. Nie wiem, ten food truck po prostu, ja płacę temu pracownikowi i tak na dobrą sprawę nie mam bladego pojęcia za co. Ponieważ Ja tam nie widzę w ogóle klientów. Co ja tam powinienem jeszcze zrobić, żeby ci klienci się pojawiali i zamawiali w food trucku? No, to ciekawa sprawa. Może macie na to jakieś rozwiązanie, szanowni państwo. A tymczasem umyjmy tutaj... O, ty kurna, normalnie ty powiem ci. Gdyby nie twarz. Dobra, tu postawmy. I jeszcze, kochanie, przesuń się troszeczkę, bo naprawdę. No, posuń się. Bo ja to będę musiał zrobić. Dobrze, sprzątamy dalej śmieci. Sprzątamy śmieci, to jest nasze zadanie, takie przyziemne, prozaiczne. Nic na to nie poradzimy. Nie ma komu, to szefu musi. <clears throat> Ale na luzaku. Zobaczmy, o, tu jakaś samotna dziewoja sobie siedzi. Przyjrzyjmy jej się, bo się rozkraczyła strasznie. Co, wietrzenie magazynu? Czy wyprzedaż rocznika? To jednak ma znaczenie. No dobra, przy food trucku nadal nikogo nie namierzyliśmy. Nie wiem, o co tutaj chodzi. Może powinniśmy zwolnić kucharza. <clears throat> 4 na 5 ocena baru, 3,9 ogólna ocena, więc tragedii nie ma. My tutaj dbajmy o porządek w miarę możliwości i zobaczmy, czy ta nasza pipa wzięła i coś znowu. No tak, no, pani pupę Janka wzięła i kuźwa też porozlewała, no co za... Ona w ogóle nie szanuje naszej pracy, nie szanuje Janka. Nie wiem, Janku, co ty na to, ale powiem ci szczerze, no, możemy zadecydować wspólnie, czy ją tutaj utrzymywać, czy jednak zagonić do pracy, tak? Żeby zapracowała na swoje utrzymanie. Proszę bardzo, znowu Janek rozlany, no. Janku, ty za bardzo lejesz, no. Ja nie wiem, kłopotliwe to jest dla mnie trochę. Dobrze. Posprzątajmy oczywiście śmietki. I o, no i widzisz. No i widzisz. I ja tutaj nawet nie mam czasu dla siebie, kuźwa, bo ciągle tylko muszę ganiać, no. Ej, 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 co za mogiel. Masz tutaj czysty kufejek. Dobra. Gdzie leziesz, kuźwa? Stoliki masz w środku, po co na ogródek ciśniesz? Żebym musiał, kuźwa, sprzątać po tobie, ty. Mendo, ty. Nie myta. A tu jakoś te stoliki, no nie chcę krakać, ale jakoś się nie brudzą. O, przyszła kolejna samotna. O, ty panie, ale ci w stołek, dziewczyno, tam wlazł. Ja nie wiedziałem, że te stołki tak się mieszczą. O. Pojemność robi swoje, najwyraźniej. No ale dobra.
Zróbmy tu w miarę porządek. Utrzymujemy na całkiem wysokim poziomie, moim zdaniem, czego nie można powiedzieć o barmance, ale staramy się, żeby tu jednak było dobrze i to dobrze ma swoje skutki, bo 4,1, proszę Państwa, 4,1. Ocena ogólna baru. To jest niesamowite. Dobra, idzie dziewczyna w kierunku food trucka, ale zmieniła nagle kierunek. W ostatniej chwili się rozmyśliła. I pochwaliłem dzień przed zachodem słońca. Już jest syf na stoliku. I na drugim to samo. Dobra, szanowny panie, o, widzę, że pan wypił i porozlewał, to może by pan chciał skorzystać z oferty naszego food trucka, bo on po coś tu jednak stoi, tak? O, idzie jakaś dziewczynka, idzie do food trucka, proszę bardzo, słuchajcie. Czyli tak, czyli jednak zamawiają, a co, piwko by pani chciała, tak? Czy... Co ty tutaj w ogóle, Gamoniu, sprzedajesz? Ty sprzedajesz... Kuźwa burgera, dobra. No, tak na pierwszy rzut oka to niepodobne było. Oj, 5 na 5. Oj, przepraszam pana bardzo, ale się pan napatoczył. Dobra, pozbierajmy wszystko to, co jest tutaj niepotrzebne, brudne i śmierdzące. Ładnie to sobie ogarniemy. Co nie było. Dobrze, pani po sobie ten papierek sprzątnie, czy mam się tego nie spodziewać? To jednak wolałbym wiedzieć. Dobra, masz tu na półeczkę, kochana. Jeśli to wszystko tak pięknie umyję. 3 klientów przy barze, powinniśmy zamykać. A tu jeszcze tyle. O, 4,3, proszę państwa. To się dopiero nazywa rating. Elegancko. Co prawda nie jest to zbyt wiele, bo tam jeden z widzów ma 4,4. Znaczy miał, pewnie teraz już ma więcej. Tylko się nie chwali. Nie chce mi pewnie przykrości robić. Albo chce, tylko zapomniał. I jeszcze dwóch klientów przy barze, 94%. No tak, widzimy, gdzie są śmieci. Ale z was są kuźwa głupie siusiaki, żeby tak pabeluska tu ganiać. Ej, powiem wam. Dobrze, że jestem właścicielem tego baru, a nie barmanem, bo już bym was wypierdzielił stąd. Natomiast 100% czystości, 4,3, proszę państwa. No, niebywałe to jest, niebywałe. Dobrze, poustawiajmy sobie to na razie tutaj. To się myło, nie myło, cholera, bo już nie pamiętam, chyba się myło. No nic, no, jakby co to Daphne, czy jak ona tam ma na imię, kto by to spamiętał, no to będzie nalewała do brudnych, ale chyba się myło.
O, krzesło nowe się odblokowało. I proszę Państwa, zarobiliśmy 212 dolarów 90 centów na tym wieczorze, więc myślę, że bardzo, bardzo przyjemnie. Zwłaszcza dla tych, co chlali Janka piwo. I zobaczmy, ile Janka zeszło. No, przeszło 29, przeszło 39 litrów było, zostało 23,30. Częściowo Janek trafił tutaj w te krateczki, ale no ale cóż, no, większość myślę, że trafiło do brzuchów naszych klientów. Teraz pytanie brzmi, Janku, czy jesteś zadowolony z osiągniętych wyników? No bo to w końcu twoje piwo tu sprzedajemy, uwarzyliśmy, sprzedajemy i jest gites. Także pytanie brzmi właśnie, czy ty jesteś zadowolony, jak się czujesz z tym, że przyczyniłeś się do tego, iż twoje piwo z twoim imieniem trafiło na tablicę naszego tutaj pubu. Szanowni Państwo, dzięki wielkie za obejrzenie tego materiału. Zostawcie łapki w górę, zostawcie suby. Sekcja komentarzy oczywiście jak zawsze należy do Was. Ja zapraszam Was do mojego pubu. Tylko uwaga, bo tutaj jest fajnie, ale Jan pali pupę ostro. Trzymajcie się i do zobaczenia. Pa, pa.